Cześć, witajcie. Jest siedemnastego lutego, sobota, dzień oficjalnej premiery nowego Mini Countrymana. I jak widzicie, mamy angielską pogodę, więc idealnie się składa. Od dzisiaj można się już umawiać na jazdy testowe tym autem i od dzisiaj można już odbierać to auto i to wszystko Wam pokażemy w tym odcinku, czyli będzie prezentacja auta, porównanie z poprzednią generacją, będzie też jazda testowa i rozmowa z gośćmi. Zapraszam do oglądania. Zaczniemy sobie od porównania nowej i poprzedniej generacji, a różnicę widać od razu gołym okiem, bo to nie jest lifting, to jest zupełnie nowy model, który jest większy, jest dłuższy o trzynaście centymetrów, o sześć centymetrów wyższy, jest też szerszy, mamy też większy rozstaw osi, ale też zmieniła nam się, jak widzicie, atrapa chłodnicy, ona jest teraz ośmiokątna, inaczej wyglądają też przednie światła. Ciekawostką jest to, że możemy sobie wybrać to, jak one będą świecić, zarówno te z przodu, jak i z tyłu. Zmienił nam się też słupek C, który będzie wyglądał inaczej w zależności od tego, jaką wersję Countrymana wybierzemy. Koła można zamówić w rozmiarach od siedemnastu do dwudziestu jeden cali. No i jeszcze jedną ciekawostką, o której też warto wspomnieć, jest to, że w Countrymanie J C W po raz pierwszy w Mini pojawiają się cztery końcówki wydechu, a teraz zobaczcie, jak można skonfigurować nowego Countrymana, jeżeli chodzi o jego wygląd zewnętrzny. Auto nam sporo urosło, więc w środku mamy dużo więcej miejsca, ale mamy też tutaj trochę innych zmian. Po pierwsze tapicerka zupełnie nowa, materiałowa. Po drugie, a może właściwie to powinno być po pierwsze, nowy duży wyświetlacz O L E D dwieście czterdzieści milimetrów. Ten wyświetlacz jest dotykowy, więc będzie nam się nim na pewno łatwiej sterowało. Mamy też nową kierownicę z fizycznymi przyciskami.
Tutaj mamy też nowy system operacyjny, który jest oparty o system Android. O tym systemie nagrałem dla Was osobny odcinek, więc tam Was odsyłam, a teraz Wam pokażę tylko dwie ciekawostki odnośnie tego nowego systemu. Jeżeli sobie włączymy muzykę na przykład ze Spotify i przeciągniemy dwoma palcami tutaj po ekranie, to wtedy wyświetli nam się tutaj płyta obracająca się i będziemy mogli sobie też trochę tą płytą poskreczować. To jest jedna z tych ciekawostek, a druga to mapy, które też chciałbym Wam pokazać, bo one wyglądają naprawdę kapitalnie, ich jakość jest rewelacyjna i też tutaj mamy kolejną taką ukrytą ciekawostkę. Jeżeli przytrzymamy sobie ten trójkącik troszeczkę dłużej, to on nam się zmieni samochód w mini i jeżeli sobie przejedziemy dwoma palcami, to będziemy też mogli, zobaczcie, zmienić sobie wygląd mapy. Ona jest trójwymiarowa i naprawdę wygląda kapitalnie, więc czekam już na to, żeby się tym autem w końcu przejechać, ale teraz pokażemy Wam, jakie są możliwości, jeżeli chodzi o konfigurację wnętrza nowego Countrymana. Jest ze mną Bartek Sadowski, menadżer Mini w Bawaria Motors. Zapytamy go o ten wyjątkowy dzień, bo powiedziałem Wam, że to siedemnastego lutego i co jest takiego wyjątkowego w tym dniu?
No to są dwie rzeczy. Pierwszy raz widzimy siedemnastego lutego naszego Mini U dwadzieścia pięć, czyli Mini Countrymana nowego, który stoi tutaj za mną. To są pierwsze możliwości przetestowania tego samochodu na drodze, także wielki dzień dla nas, bo Countryman to najlepiej sprzedający się model Mini w, w naszym kraju i na świecie. Natomiast siedemnastego lutego też zaczynamy pierwsze wydania w nowym modelu sprzedaży, o którym mówiliśmy wcześniej. Także no, same nowości dla nas.
Ale myślę, że możemy powtórzyć i powiedzieć, o co chodzi w tym nowym modelu sprzedaży.
Dzięki temu modelowi sprzedaży y, tak naprawdę zyskują Państwo bardzo, bardzo wiele. Przede wszystkim mogą sobie Państwo zamówić samochód y, bezpośrednio przez stronę internetową, wybierając oczywiście Bawaria Motors jako swojego dealera, który Państwu dostarczy samochód. Y, mogą Państwo przejść przez pełną ścieżkę online, w dowolnej chwili mogą Państwo zwrócić się do nas i co jest najważniejsze, najważniejsze jest to, że wszystko, co Państwo zrobią na stronie internetowej, my będziemy widzieć, więc jesteśmy w stanie w bardzo, bardzo łatwy sposób od razu zebrać e, informację, co się Państwu podoba i wtedy dokonać zamówienia. Oferta, jeżeli chodzi o Mini, zawsze była troszeczkę bardziej skomplikowana. Teraz jest prostsza, ale nadal, żeby wiedzieć wszystko, co jest w pakietach, zarówno stylistycznych, jak i, jak i jeżeli chodzi o pakiety opcji, no jednak wymaga się trochę tego know-how, który mamy właśnie w salonach dealerskich. Dlatego większość, większość naszych klientów wybiera właśnie najpierw ścieżkę online, a potem, żeby doprecyzować wszystkie informacje, wybiera nas jako e, swojego dostawcę e, i dzięki temu mamy pełną, e, pełny przegląd tego, że wiemy, o czym klient mówi, wiemy, czego, czego klient chce, czego oczekuje i spełniamy wasze oczekiwania.
No dokładnie, a jeżeli oczekiwaniem naszych klientów jest jednak mniejsze mini, to czy możesz nam zdradzić, kiedy będą premiery kolejnych nowych modeli mini?
Ja powiem nawet tak, one już są. Generalnie jak Państwo wejdą na stronę internetową mini kropka com kropka p l, tam już Mini Cooper, bo teraz się nie, nie nazywa Mini Hatch, tylko Mini Cooper, one już są. Nie tylko w wersji elektrycznej, ale również w wersji spalinowej. One są troszeczkę inne, także polecam tutaj sobie zerknąć na konfigurator. E, Natomiast one już są, natomiast w salonach będą czwartego maja. Prawdopodobnie, tutaj domniemamy, że już pod koniec kwietnia będziemy mogli je Państwu pokazać w salonie, natomiast jeździć będziemy od czwartego maja zarówno wersją elektryczną, jak i spalinową, a kolejne będą w kolejnych miesiącach.
Rozumiem, rozumiem. My oczywiście będziemy informować w naszych mediach społecznościowych o tym, że już są auta dostępne do jazd testowych. O tych kolejnych modelach też będziemy na pewno informować i będziemy też informować o evencie, na który się wybieramy, który współorganizujemy. Czy mógłbyś nam coś powiedzieć o tym evencie, bo tam też będą jazdy testowe.
Tak jest. Pewnie Państwo kojarzą z naszych produkcji filmowych turystyczny rajd mini, czyli największe spotkanie kierowców mini w Polsce, zarówno tych nowych mini, jak i klasyków. Natomiast niewiele osób wie, że jest też wersja zimowa. I ta wersja zimowa to już jest kolejna edycja. pierwszego marca y, zaczynamy, będziemy w Karpaczu. Także też z tego miejsca chciałbym jeszcze Państwa zaprosić na ten event i na pewno powiedzieć, że będziemy tam z nowym Countrymanem, tak żeby Państwo mogli je, te samochody w odpowiedni sposób przetestować na nieco innych, w nieco innych okolicznościach niż koło salonu.
Tak, a my tam się wybieramy z kamerą, żeby podpytać o wrażenia z jazdy nowym Countrymanem. Dziękuję Ci bardzo.
Dziękuję również, Krzysztof.
Cześć Konrad.
Cześć Krzysztof.
Chciałbym zamówić Countrymana J C W czarnego. Co powinienem zrobić?
Super. Pierwszy krok już mamy za sobą, czyli Twoje chęci. Drugim krokiem będzie założenie Twojego unikalnego Mini I D, które można założyć przez stronę Mini, bądź też przychodząc do mnie i Ci w tym pomogę. Trzecim krokiem będzie konfiguracja samego samochodu. Konfiguracja jest banalnie prosta. Zachowaliśmy cały czas indywidualizm marki Mini i tego, jak te samochody są konfigurowane, natomiast konfigurator bardzo nam ten proces ułatwia. Jak możemy to zrobić?
Tak, pokaż, skonfigurujmy.
Wybierzmy w takim razie Countrymana. Mówiłeś o Countrymanie John Cooper Works, czyli najszybszym Countrymanie. Silnik już wybrany. Jaki kolor?
Czarny, zawsze czarny.
Mamy cały czarny, bądź też odcień czerni Legend Grey, szarość, dedykowana do wersji John Cooper Works.
Czarny.
<laughs> Dobra. Powyżej możesz zobaczyć, jak będzie wyglądał Twój samochód z wybraną felgą, lakierem i kolorem dachu.
I rozumiem, że to będzie mi się na bieżąco zmieniało, czyli jeżeli tutaj mi zmienisz na czarny dach, tak, to od razu to mi...
Oczywiście.
A, pokaż.
Jasne. Wybierzmy sobie dach w kolorze karoserii.
Ciach.
Czyli czerwony jednak. Wracamy do czerwonego.
Jednak czerwony.
Tak. A czym są te pakiety? Bo widzę, że jest jakiś pakiet L, X L.
Tak, mini uprościło to. Najlepiej rozumieć to tak jak rozmiary ubrań, koszulek chociażby, czyli S, M, L, X L. W John Cooper Worksie mamy do wyboru wersję wyposażenia L bądź X L, co sugeruje nam, że to są najwyższe pakiety. Biorąc chociażby najwyższy pakiet wyposażenia, czyli X L, mamy możliwość wyposażenia samochodu w aktywny fotel kierowcy z masażem, z elektryczną regulacją, z kamerami trzysta sześćdziesiąt, elektrycznym hakiem czy dachem panoramicznym, czyli wszystko, co możesz sobie wymarzyć.
No to dodaj mi to i od razu powiedz mi, kiedy będę mógł odebrać tego Countrymana.
Spodziewałbym się, że tak skonfigurujesz ten samochód, Krzysiu. <laughs>
Full, full, full.
Kiedy możesz odebrać? Istnieje bardzo duże prawdopodobieństwo na to, że tak skonfigurowany samochód jest już gotowy do odbioru i na Ciebie czeka. Jeśli nie, jako klient masz możliwość wyboru preferowanej daty odbioru, miesiąca, kiedy chciałbyś odebrać i Mini robi tak, żebyś w tym miesiącu go odebrał.
I to mi się podoba. Zabiorę Was teraz na jazdę testową. Ciekawostką jest też to, że to będzie moja pierwsza jazda nowym Countrymanem. Skonfigurowałem sobie połączenie telefonu z autem, bo to ważne. I tu chciałbym zwrócić Waszą uwagę na tą półeczkę do ładowania telefonu, bo bardzo dobrze trzyma telefon. Mój iPhone czternaście mieści się bez problemu, więc większe telefony też się zmieszczą, no ale odpalmy sobie auto. Tu nie wspomniałem o tym wcześniej, mamy zredukowaną liczbę przycisków, więc jest ich tutaj mniej w konsoli centralnej i przełącznik wybierak biegów też jest tutaj. No dobra, ale ruszamy. Pogoda, jak wspominałem wcześniej, angielska. Deszczowo. Countryman większy od poprzednika sporo, a płyta podłogowa to ta sama, którą mamy w B M W X jeden. Bardzo byłem ciekawy tego, jak będzie się jechało z tym wyświetlaczem tutaj w konsoli centralnej. Ja sobie tutaj wrzuciłem nawigację, widok z nawigacji i już widziałem, że mamy tutaj tą rozszerzoną rzeczywistość, która podpowiada, gdzie mamy skręcić. To jest bardzo przydatna rzecz, ona będzie nam na pewno pomagała podczas jazdy. A przed sobą mam wyświetlacz head-up, bo tutaj mamy prędkościomierz na górze, ale jak w niego kliknę, to od razu wyświetli mi się też tutaj w konsoli centralnej. No a nie mamy tego wyświetlacza tutaj przed kierownicą. Jako opcja jest dostępny wyświetlacz head-up, na którym wyświetla mi się prędkość na wysokości wzroku, więc myślę, że warto sobie skonfigurować auto razem z tym wyświetlaczem head-up. I mam też włączoną jakąś automatyzację, jeżeli chodzi o klimatyzację, bo włączyło mi się podgrzewanie foteli, podgrzewanie kierownicy, a sam tego nie włączałem. Można to włączyć bardzo łatwo tutaj tymi przyciskami, które mamy tutaj na dole, ale to mi się włączyło samo, więc auto najwidoczniej ma tak ustawione, że jeżeli jest temperatura poniżej pewnej wartości, to nam się to włącza i dzięki temu będzie mi się jechało na pewno przyjemniej.
W międzyczasie zmienię sobie tryb jazdy, może na jakiś taki bardziej sportowy, bo będziemy ruszać ze świateł, czyli go-kart. Z dźwiękiem, bo to też jest e, warte odnotowania, że jeżeli zmieniamy sobie tryby jazdy, to nie tylko zmienia nam się to, co jest na wyświetlaczu, ale też zmienia nam się dźwięk. I o, ten wyświetlacz chyba w trybie go-kart podoba mi się najbardziej. A w nowym Countrymanie mamy też dużo systemów asystujących, praktycznie wszystkie, które mamy w grupie B M W. No, daliśmy sobie radę bez problemu. To nie jest ta najmocniejsza wersja, mamy kilka wersji benzynowych, mamy też w pełni elektrycznego Countrymana, no i mamy oprócz benzynowego też diesla. Ja Wam pokażę na koniec jazdy testowej też tabelkę z danymi technicznymi wszystkich Countrymanów, których mamy teraz dostępnych. Ustawię sobie może tempomat na osiemdziesiąt pięć, tak żeby nie przekraczać prędkości. Przy okazji sobie sprawdzimy, jak ten tempomat działa. Tutaj mamy kilka trybów, więc możemy sobie ustawić tak, żeby auto nam też się trzymało w pasie. Zobaczmy, jak to działa. Działa bardzo dobrze i to pomimo faktu, że jest deszczowo, więc trochę gorsze warunki, ale kamera, czujniki radzą sobie bardzo dobrze, czyli w ten sposób na trasie będzie można bez problemu jechać i pokonywać większe odległości, a że mamy tutaj w środku więcej miejsca, zarówno jeżeli chodzi o tutaj miejsce na wysokości barków, ramion, no to myślę, że podróżowanie w dłuższych trasach będzie jeszcze przyjemniejsze niż to było do tej pory i mi się podoba. Wiem, że Mini kojarzy się razy, raczej z takimi małymi autami, no ale a Countryman jest tym autem większym, no ale to jest to auto, które, ten model, który jest najchętniej wybierany, więc myślę, że ta nowa generacja też będzie bardzo chętnie wybierana, też przez tych, którzy jednak oczekiwali jeszcze większego auta, bo tutaj mamy jeszcze więcej miejsca w środku, jeszcze więcej miejsca w bagażniku. A dzięki tym wszystkim systemom jazda w dłuższych trasach będzie na pewno przyjemniejsza. Bardzo wygodna kierownica. Stoimy na rondzie i gdybyśmy byli w mieście, którego nie znamy, to moglibyśmy nie wiedzieć, gdzie zjechać, a tutaj zobaczcie, mamy rozszerzoną rzeczywistość, która nam się wyświetla na tym dużym wyświetlaczu i widzimy, gdzie powinniśmy skręcić. Moim zdaniem duże ułatwienie i bardzo mi się to podoba. Bardzo mi się podoba w ogóle ten wyświetlacz, bardzo podoba mi się ten nowy system operacyjny, a w tych kolorach kokardowych chyba wygląda najlepiej. I tym autem jeszcze, muszę to dodać, jeździ się bardzo przyjemnie, choć trochę inaczej niż poprzednim Countrymanem, ale tutaj zachęcam Was do tego, żebyście odwiedzali nasze salony Mini Bawaria Motors w Warszawie, Jankach, Piasecznie, Katowicach i umawiali się po prostu na jazdy testowe tym nowym modelem, żeby samemu po prostu poczuć to, jak tym autem się jeździ, a jak widzicie, mi się buzia cieszy. Mam dla Was jeszcze jedną ciekawostkę, ale jakby coś, umówmy się, nie wiecie tego ode mnie. Tutaj mamy informację o ograniczeniu prędkości. Jak będziemy przekraczać dozwoloną prędkość, no to auto będzie nam wysyłało sygnały, żebyśmy zwolnili, ale gdybyśmy nie chcieli, żeby tak robiło, to wystarczy przytrzymać przycisk set przez około trzy sekundy i wtedy zobaczcie, prędkość, ostrzeżenia o ograniczeniu prędkości zostały dezaktywowane. Marcin, właśnie odebrałeś auto, widzę, buzia się cieszy. Powiedz, jakie emocje ci towarzyszą teraz?
E, no po prostu strasznie się cieszę. E, od bardzo dawno szykowałem się do tego, żeby kupić kolejne mini i mam je i jest piękne. Jest cudowne. I cieszę się straszliwie. Nie wiem, co mam dalej powiedzieć. Wydawałem przy... przy... Nie, jest fantastycznie.
A powiedz, jakim jeździłeś wcześniej?
Jeździłem klub, Clubmanem y, kilka lat temu i to było chyba najlepsze auto, jakim w życiu jeździłem i od jakiegoś czasu przymierzałem się do Clubmana. Ten samochód spełnia moje oczekiwania, a mam w tej chwili też osiemnastoletniego Mini One, który jest dodatkiem do tego samochodu.
Wybrałeś tą najmocniejszą wersję J C W. Czemu jakby lubisz poczuć emocje, rozumiem, za kółkiem?
Lubię, tak, znaczy po, lubię cieszyć się jazdą, to jest jedno, a druga rzecz, ten samochód y, ma y, napęd cztery na cztery. Y, I to jest taki warunek, który samochód dla mnie miał spełniać, dlatego to J W C miało cztery na cztery i wziąłem. I strasznie się cieszę, że wybrałem ten samochód, bo, bo ma wszystko, czego potrzebuję.
Dobrze, to teraz powiedz, co ci się tutaj podoba, bo w porównaniu z poprzednią generacją mamy tutaj dużo zmian, które no jakby sprawiają, że to auto wygląda inaczej. Powiedz właśnie, jak tobie się podoba na przykład nowy wyświetlacz, to, że to wygląda zupełnie inaczej niż ta poprzednia generacja.
Wiesz co, ja bardziej odnoszę to do innych samochodów. Ja też zanim wybrałem to mini, to troszkę przyglądałem się innym samochodom i wszystkie one były takie same. Żaden nie różnił się od, żaden, nie, nie, nie różniły się pomiędzy sobą, a ten jest po prostu inny. I to, że jest jeden zegar po środku, na początku zastanawiałem się, czy czegoś nie będzie mi brakowało, ale już nie, bo to, to po prostu wygląda pięknie, jest inne i chyba trochę czegoś takiego poszukiwałem.
Przy okazji filmów o nowych modelach Mini dużo Wam mówimy o nowym modelu sprzedaży. Mam ze sobą Przemka, który był odpowiedzialny z ramienia, jest odpowiedzialny z ramienia B M W Group za wprowadzenie tego modelu. Może, czy możesz nam powiedzieć, co się zmieniło od pierwszego stycznia i jakie to ma konsekwencje dla naszych klientów?
Myślę, że dosyć dużo zmieniło się dla nas wewnętrznie, <clears throat> dla organizacji B M W Group w Polsce, ale dla klienta to, co się zmieniło i to, co Państwo możecie zobaczyć, to to, że po pierwsze mamy zharmonizowane ceny, czyli niezależnie, czy będziecie Państwo poszukiwać samochodu online, czy w naszych punktach agencyjnych, punktach partnerskich, ceny są zharmonizowane i są od razu do-, po-, odpowiednio pozycjonowane. Więc na przykład nowy Countryman ma od razu odpowiednie ceny, czy to online, czy offline. I do czego się to sprowadza? Do tego, że można samochód zakupić nie tylko u naszych partnerów, ale można też zakupić online i odebrać u naszych partnerów. Ta ścieżka jest bardzo wygodna i pozwala nam czy bezpośrednio w domu, czy u naszego agenta zobaczyć samochód, skonfigurować, kupić i odebrać oczywiście u naszych partnerów w bardzo wygodny i przejrzysty sposób.
Czyli chodzi o to, żeby po prostu ta ścieżka była wygodniejsza dla naszych klientów, a powiedz, czy samo wprowadzenie takiego procesu wymaga dłużego czasu przygotowań, jak długo to trwa i czy to jest trudny proces?
To jest, e, <laughs> dosyć skomplikowany proces, ale myślę, że warty zrealizowania, bo później jak zobaczysz wszystkie korzyści, które z perspektywy użytkownika czy klienta mamy, to mamy to, do czego tak naprawdę wszyscy przywykli, czyli mamy konto użytkownika, możemy zalogować się na koncie użytkownika, możemy zobaczyć, gdzie nasz samochód w statusie produkcyjnym jest, jaki jest status zamówienia, możemy pobrać wszystkie dokumenty, więc z perspektywy użytkownika jest dużo nowych rzeczy, o które warto było, e, em, zrealizować, zmienić wszystkie systemy, więc dużo zmian wewnętrznych, których użytkownicy nie widzą, ale dużo korzyści, które przynosi ze sobą system.
Tradycyjnie poproszę Was o Wasze opinie na temat nowego Countrymana. Napiszcie mi je w komentarzu. Pamiętajcie też o tym, żeby polajkować film, jeżeli Wam się podobał i zasubskrybować kanał, bo dużo ciekawych materiałów przed nami. A za dzisiaj Wam dziękuję. Do zobaczenia.